Dobra, sprawdźmy, czy jest... <clears throat> Czy wszystko funkcjonuje, czy wszystko działa. Nie wiem, czy wszystko funkcjonuje, czy wszystko działa. Nie mam pojęcia. Więc muszę to sprawdzić przed rozpoczęciem streama. Mhm. O, fajnie. Ale YouTube jest obsrany. Dzięki YouTube, że dasz mi zobaczyć, czy stream działa. Chyba mi nie dasz zobaczyć. To inaczej. To jak ja mam to sprawdzić, ty? Przecież to jest żart jakiś. Nie da się wyszukać mojego kanału nigdzie. Przecież to jest scam. Dzięki YouTube. Super platforma. W dupie to mam. Pokaż mi, czy to gdzieś jest. O, jest. Działa, wejdę sobie w gierkę. Wejdę sobie tu. Okej, jest duże opóźnienie, ale to tam trudno. No, to muszę sobie nadrobić przedmioty. Więc, no, będzie kopanko. Póki co, żeby sobie zebrać na spodnie i na mieczyk. Zmienimy sobie H na H trzy. Może tu będzie mniej osób kopać. Czemu mam taki bitrate dziwny? Czemu mam... Przepraszam bardzo... Aha, bo mam...
Okej, zaraz bitrate powinien się ogarnąć. Bo już sobie go zwiększyłem. Aha, to mogę kopać bloki? Aha. Ej, nie no, super. Fajny mam ping. Cudownie. Zawsze o tym marzyłem. Dobra, resetuję sobie, wychodzę i wchodzę na serwer. Bo mój ping jest nienormalny. Halo, ping. Halo, Minecraft. Nie no, kocham tą grę. Cudowna giera, naprawdę. Nie no, cudowna giera. Kocham. Rozpoczynam streama i nic nie mogę zrobić, bo Minecraft nie troluje, no nie wiem. Ba mać, wywalone, resetuję sobie Minecrafta. Gdzieś to mam. Się nie da nic zrobić, no. Wa, jak ja mam zrobić streama, jak Minecraft nawet się nie chce zacząć działać. No to nie będzie streama, wywalone, bo gra mnie troluje. Pane gówno. Jak ja mam zrobić streama, kiedy gra nie chce działać? No nie wiem. Wiecie, co zrobić, żeby Feather Client się uruchomił?